Dobra, witajcie, z tej strony Maciek Date, a to jest kolejny odcinek z Minigamesów. Tym razem gramy w Villager Defense. No i ja już zlamiłem. Mimo że tego, że przed odcinkiem <laughs> wygrałem.
Już? No tak. Naprawdę koksu po prostu.
Miałem 3 życia i każdego pokonałem. Zabiłem dosyć, dosyć dużo ludzi. A wtedy było ich prosto zabijać, bo większość była blazami.
No Maciej, widzę cię. Maciej, wtedy ci dałem forę, ale teraz to nie ma.
O, kto mnie bije?
Ja.
Jak to ty? My nie jesteśmy ze sobą? A w sumie to nie, bo za sojusze są bany.
No, znaczy za sojusz jest ban, więc no nie chcę ryzykować. Jeszcze jakiś administrator to zobaczę i co. Ale dobra, nie będę tak na ciebie fokusował i tyle.
Dlaczego nie? Mi się to podoba. Ale lagi.
To mi się podoba, że na... Okej. Enderman widzę ma perły, to nawet może być przydatne, nie? Bo jak na przykład, wiesz, spada, to sobie rzuca perły i... No. Dobra, ja tutaj na jakieś muszę wysokie miejsce. Kurczę.
No teraz ty wygrasz.
No nie, no bo stary, ja po prostu cały czas z łuku na nich wiesz.
Ej no, ukradł mi fraga, jaki cham. O, dlaczego teraz tak słabo mi idzie? No nie bijcie mnie od tyłu. Co to ma być? Matko, jak mną rzuca. O! A tak dobrze mi szło przed tym nagrywaniem.
Dobrze. To zabicie, fajnie.
No wow. Wiedziałem, że od ciebie. Widzę, że mam poisona od Witcha, to jeszcze ten.
Nie! Dobra, ja idę na tego zombiaka, żeby go zdać.
Ja na ciebie.
Fajnie jest Blaze dlatego, że on pali, nie? I po prostu wiesz. O nie, nie, nie,
Spam myszką!
nie. Spam myszką.
No.
Oż ty cholera. Kampa. No, czemu go nie podpaliło? Dobra. Nie! Wiedźmę.
No był spam myszką.
Koksa! Mam koksa!
Ej, zjadłem koksa! Ej, dostałem część to, że koks normalnie sobie leżał, na ten jego złapałem? Znaczy no.
A mnie goni co chwilę jakiś typol.
Ona jest strefa, strefa, strefa! Nie możesz mnie uderzyć, fajnie. Co?
No, prawie laga miałem.
No nie! Na koksie byłem!
Dobiję go za ciebie.
Ten jak to jest jakiś cheater, ja ci mówię. Klep go!
O nie, ja już zginąłem.
No w ogóle wszystkie z życia się stracił?
What the fuck?
Dobra, nie, dobra. Taka taktyka to jest do dupy.
Dobra, więc ja robię cięcie. No skoro mówisz, żebym włączył, no to włączę.
Dobra.
Dobra.
Witajcie, drogi kochani.
Janek, idziesz? Do mnie tutaj?
No i idę, idę. No kurde, ja nie wiem jak... Co? Co to jest za mapa głupia? To ja mogłem tutaj wziąć knoka. Maciek datę znowu widzę. Miecz.
No nie!
Ja znowu cię. No co?
Zaspamuję cię myszką.
Zadał mi obrażenia tym.
Chodź, to cię Nie! Tylko nie Enderman. Mhm. Nie trafisz. No kaktus! Zostaw mnie.
Kurde, jestem słabym snajperem.
Nie trafisz, ty lamo.
Robson? A nie. To ten fałszywy Robson. Aj, no co? Musiałem też zginąć. Czekaj, działa ten portal? Nie. Kurde, tu kiedyś...
Ropio, ty.
Jakąś kampę trzeba było znaleźć. Ja! Nienawidzę tutaj, bo tutaj każdy ma double jumpa, nie?
Chodź, to cię zaspamuję myszką. No, <laughs> ty ze mną wygrasz, tak.
Czemu by nie?
A ja już życia nie mam. O matko.
No nie, nie uciekniesz.
Ciekawe, czy to słychać na nagraniu taką komóreczkę. Kurde no.
Na razie mam 4 HP, więc się cieszę.
No właśnie, mam tylko dwa.
O ty chamie.
Ej, ten co z nami chyba nie. Sorry, sorry. To ten, to jednak nie ten. Myślałem, że ten, który właśnie przed chwilą tego zbanowali.
No jak ty? Ja mam last HP, nie? A, żałuję, że tego przed nagraniem nie nagrałem. Dobra.
Ile masz HP? Uuu, jedno.
Ostatnie.
To ci oszczędza. Ej, bij tego Robsona, bij tego Aha. Dobra, oszczędzę cię, bo zrobisz cięcie i nie będzie widać mojego... Uciekaj! Ja go wezmę na siebie. Na klatę go wezmę. Ty to tam oraj. No fuck. O, co? A! No nie. Nie! Cholera. Ha, nie macie po jednym. No nie mogę! I to jeszcze przegram, nie? Bo ten mówię, kurde nie, dobra, ja tak, cholera, dobra, nie. Ja gdzieś tutaj... Co?
Nie! Jest! <laughs> Głupi ma szczęście.
<laughs> Sam siebie
Nie, dlaczego ja pobiegłem? LOL!
dodam. No nie!
Jest! Wygrałem! Oh, yeah! Dobra, kolejna arena.
Kurde, bo ten Blaze jest zajebisty, tylko... Ha. No.
A no widzisz.
Daj, włączyłeś nagrywanie?
No.
Dobrze. Nice. Strefa i...
Nie.
No nie, przyszedł ten, co ja go zabiłem i teraz się mści na mnie, nie?
No dlaczego we mnie wycelował? No go zabił.
Więc wszyscy, patrz, prawie każdy ma z tego, nie? Kaktusa, bo tutaj kaktus jest najlepszy. <laughs> Typ cały czas na mnie kampi, nie? On jest dobry, cały czas za mną biegnie. Jak mi się za chwilę załaduje HP, tak go sklepie, że go stara nie pozna. I co mu to da? Gówno mu to da, za przeproszeniem. No nie, zabrał mi jeszcze miksturkę speeda, nie? Ja mu łeb rozwalę po prostu. Temu idiocie.
Cios w plecy zawsze potem
No i co? I jeszcze go sklepałem. Tego mister Szczurka. No, idiotę ja pieprzoną. I co mu dała ta miksturka? Cholera i teraz się myśli.
Plecy się chronisz.
A nie, to teraz... Jeszcze 5 HP mam, nie? Dobry jestem. Taktyka jest zarąbista. Dedam jakiegoś tam typa i potem oram. Najlepsza taktyka na ever.
Ten typek myśli, że jak tak będzie robił mieczem, to coś mu to da.
Nie! Kurde! Dopadł mnie cholera! Ach, dobra, idę zadać Maciek. No chyba se teraz jaja robisz!
<laughs>
Nie! Nie, no nie mogę! Koksa z opy, opiem, nie, dobra, ja tak nie gram.
Nie mam pytań.
Ja pita, nie.
<laughs>
Tego kaktusa trzeba zadać. No. Co za typ, nie?
Nie mam pytań.
Ale na...
Nie wiedźma, zostaw mnie. No.
No nie! No zdedam przez to, bo kurde chciałem coś napisać na czacie, a wszyscy się fokusują na mnie, nie?
Przestań mnie trafiać.
Pizdy. No, no co za niedorodzone... No. Nie, dobra, ja na sklepie. Jezus Maria, co za debile!
Nie drzyj się.
Na Maciek datę. Sklepiemy go.
Kokos na Maciek datę.
Kurde, jakby tak bym wziął, znalazł jednego koksa. Kurde, jednego, no! Jak ty. Nie, ja ci Maciek jeszcze.
O ty!
My teraz szukamy koksa.
Tutaj raczej koksa nie znajdę. Chyba. No cholera! Dobra.
No nie wierzę, że spadłem!
Jeszcze to wygram. Muszę się skampić gdzieś do... Kurwa! Nie, no ty mnie dopaść nie możesz.
Jak ty spierniczasz, jaki fajny widok.
Nie! Kurwa.
<laughs> Nie no, co to ma być?
<laughs> Przynajmniej odcinek będzie dłuższy.
Don't troll, bo jeszcze spadnę.
Kurde, ale jestem dobry w tym. No nie! No już miałem całe HP, no ty!
<laughs> Nie! Uff.
Spadnie.
Prawie żem spadł. O nie, tylko nie faper. Faper! Zostaw mnie, faperze. Teraz się tak będzie. To już jest chyba ostatnia fala, bo już dobiega 15 minut ten odcinek.
<laughs> Cio, już mam pełne HP. Cio. Jest! Dobra, mam pełne HP. Mogę klepać.
Ja mogę dedać. Nie dedniesz, bo ja dednę. O właśnie.
Yeah! Dobra, 1-1 macie.
Najgorsze było to, że spadłem.
<laughs> To było dobre.
Gdybym wtedy miał faper, to może wygram.
Kurde, ja już mówię, dobra, już mu dam się, nie, bo 2 na 1, nie, dobra, nie ma szans, nie? A tu, kurde, spadł nienacka i szansa się narodziła. No.
Nie ten przycisk.
Wystarczyło troszeczkę pouciekać. No to kończymy już chyba odcinek, nie?
No, my się z wami żegnamy. Byłem z niewykrywalnym, który teraz przechodzi parkiera.
No.
Więc my się z wami żegnamy. Możecie zalajkować, zasubskrybować. Dzięki, cześć, na razie.